Dzień dobry, witam. Otwieram czwartą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kozłowie. Witam serdecznie panów i panie radnych. Witam wójta gminy Kozłowo, pana Marka Wolszczaka. Witam pracowników Urzędu Gminy, zaproszonych gości oraz obserwujących przez internet. Informuję, że sesja Rady Gminy jest transmitowana, uczestnicząc w niej obecni wyrażają zgodę na publikację wizerunku oraz przetwarzanie danych osobowych. Retransmisja z obrad sesji znajduje się na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Gminy Kozłowo. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 12 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Informuję, iż z wnioskiem o zwołanie dzisiejszej sesji wystąpił wójt gminy Kozłowo z uwagi na konieczność podjęcia uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2024 rok. Proponuję następujący porządek dzisiejszej sesji. Otwarcie i przedstawienie porządku obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2024 rok. Punkt trzeci. Zamknięcie obrad. Dziękuję. I przechodzimy do uchwały. Panie Piotrze, proszę bardzo.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, artykułu 211, 212, 214, 235 oraz artykułu 236 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy w Kozłowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany planu dochodów zgodnie z załącznikiem nr 1. Wprowadza się zmiany planu wydatków zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf drugi. Po dokonanych zmianach budżet gminy na 2024 rok wynosi plan dochodów 56 577 526 zł 63 grosze, z tego dochody bieżące w wysokości 35 432 545 zł 77 groszy, dochody majątkowe w wysokości 21 144 980 zł 86 groszy, plan wydatków 58 346 601 zł 38 groszy, z tego wydatki bieżące 36 627 958 zł 5 groszy, wydatki majątkowe 21 718 643 zł 33 grosze, w tym inwestycyjne 19 973 311 zł 33 grosze zgodnie z załącznikiem nr 3. Pozostałe wydatki majątkowe 1 745 332 zł zgodnie z załącznikiem nr 3a. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielonych z budżetu JST realizowanych przez podmioty należące i nienależące do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf trzeci.
Deficyt budżetu w wysokości 1 769 074 zł 75 groszy zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu, wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu, określonymi w odrębnych ustawach w kwocie 298 269 zł 21 groszy, wolnych środków w kwocie 1 470 805 zł 54 grosze. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kozłowo. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję bardzo i tylko z swojej strony dodam, że zmiana jest podyktowana tym, iż otrzymaliśmy dofinansowanie na powitanie lata w Szkotowie w kwocie 20 tysięcy i te środki wprowadzamy i jest przesunięcie w budżecie na zakup kosiarki samojezdnej na stadion w Kozłowie. I to są wszystkie zmiany w budżecie.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pan Haliński Krzysztof.
Jestem za.
Pani Chylińska Agnieszka.
Jestem za.
Pan Dawid Cycen.
Jestem za.
Pani Czecharowska Agnieszka.
Jestem za.
Pan Ferszt Radosław.
Jestem za.
Pan Hołubowicz Zbigniew.
Za.
Pani Jarosińska Jolanta.
Jestem za.
Pani Kawczyńska Barbara.
Jestem za.
Krause Barbara. Jestem za. Pani Marszalewska Barbara.
Jestem za.
Pan Pacuszka Wojciech.
Jestem za.
Pani Szymańska Karolina.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I zamknięcie obrad, czyli dziękuję Państwu za przybycie. Wobec wyczerpania wszystkich punktów zamykam czwartą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kozłowie. Dziękuję.